Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym omówić dwie podstawowe kategorie należące do ekonomii, ale odnoszące się także do życia codziennego gospodarki. Te dwie kategorie to jest podaż i popyt. Podaż odnosi się do ilości towarów określonego rodzaju lub ogółu towarów, którzy producenci chcą dostarczyć <clears throat> nabywcom, albo inaczej, szerzej dostawcy, włącznie z importerami, chcą dostarczyć nabywcom. A popyt dotyczy ilości towarów, które nabywcy chcą kupić przy określonych cenach. <clears throat> Cena odgrywa w gospodarce bardzo ważną rolę, a mianowicie, ponieważ nie sposób idealnie w każdym okresie dopasować ilość oferowanych towarów do ilości tych samych towarów, które nabywcy chcą kupić, to czynnikiem równoważącym jest cena, zmienna cena. Jeżeli w gospodarce nastawionej na zysk cena rośnie, sygnalizując, że nabywcy chcą więcej kupić, no to dostawcom opłaca się więcej tych towarów dostarczyć, czyli, czyli wyeliminować lukę między popytem a podażą. Tak jest w gospodarce towarowo-rynkowej, gdzie dominuje własność prywatna. Jeżeli ceny są sztywne, czyli nie są wolne, to nie ma tego czynnika równoważącego. I tak było w gospodarce zdominowanej przez własność państwową, czyli w socjalizmie. Stąd gospodarka socjalistyczna była gospodarką braków na rynku, albo inaczej niedoborów. Innym powodem, oprócz sztywności cen, czy dodatkowym powodem był fakt, że producenci byli na ogół objęci własnością państwową i nie byli zainteresowani w ramach systemu nakazowo-rozdzielczego, żeby dostarczać więcej towarów w odpowiedzi na rosnące ceny, które na dodatek nie zawsze rosły, jak powiedziałem, bo były kontrolowane. Czyli w sumie gospodarka nakazowo-rozdzielcza, zdominowana zawsze przez własność państwową, była nie tylko gospodarką marnotrawną, ale także gospodarką, gdzie nieuchronnie występowały braki na rynku. I ci, którzy pamiętali czasy przed osiemdziesiątym dziewiątym roku, to z całą pewnością zapamiętali właśnie ten fakt. Mogą zapytać swoich rodziców lub dziadków. Z tych dwóch stron gospodarki, o której mówiłem, to znaczy podaży i popytu, największe, dużo większe znaczenie, największe znaczenie ma strona podaży.
Dlaczego? No, uświadommy sobie różnicę pomiędzy Koreą Południową a Koreą Północną. Gdyby można było łatwo poprzez zwiększenie popytu zwiększyć poziom życia w Korei Północnej, to nie byłoby tych kolosalnych różnic, jeżeli chodzi o standard życia między tymi dwoma krajami, a one są. Czyli <clears throat> jeżeli interesują nas najważniejsze problemy poziomu życia w kraju, ekonomicznego poziomu życia, to się, musimy popatrzeć na kształt strony podaży. Na dwóch różnych poziomach. Na pierwszym poziomie, najbliższym powierzchni zjawisk, no to patrzymy, ile osób jest zatrudnionych, ile mamy inwestycji, które decydują o tym, czy strona podaży, czyli zdolności wytwórcze gospodarki rosną, czy nie rosną. Ale to jest powierzchnia zjawisk. W socjalizmie na ogół inwestycje były wysokie, ale wzrost gospodarczy po pewnym czasie był powolny i stąd wszystkie kraje socjalistyczne straciło, straciły mnóstwo dystansów w porównaniu ze średnimi wynikami krajów kapitalistycznych. Przypomnę, że Polska w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku miała około trzydzieści cztery procent dochodu na mieszkańca w porównaniu z ówczesnym poziomem Niemiec Zachodnich. Teraz mamy sześćdziesiąt cztery procent, czyli ogromna zmiana, ale przypomnę, wiele nam jeszcze zostało do zrobienia. <clears throat> Wracam do głównej myśli. Najważniejszą stroną, że tak powiem, gospodarki jest strona podaży. Na pierwszym poziomie ona zależy, jej wielkość, od zatrudnienia inwestycji, ale najważniejszy czynnik to jest efektywność, czyli racjonalność wydawania rzadkich zasobów, a szczególnym ważnym rodzajem efektywności to jest innowacyjność. Od innowacyjności, czyli wprowadzania w życie wynalazków i innych nowatorskich pomysłów, <clears throat> zależy długotrwały wzrost gospodarczy, czyli, czyli zawsze jest wzrostem podaży. I tu warto sobie tylko przypomnieć, że do osiemnastego wieku wzrost gospodarczy krajów Zachodu, a także innych krajów albo nie występował, albo był bardzo, bardzo powolny. Co takiego wobec tego się stało, że Zachód przyspieszył i wyszedł na czoło pod względem zamożności? Gospodarka wolnorynkowa. Znaczy usunięto państwowe czy prywatne monopole, wprowadzono konkurencję i umocniono ochronę własności państwowej. To jest niezwykle ważna i ciągle aktualna lekcja. Ograniczanie wolnej konkurencji w ramach prawa jest zawsze szkodliwe dla wzrostu gospodarczego, który, przypominam, jest wzrostem podaży. Więc tylko ludzie, którzy zajmują się bardzo krótkim okresem, kłopoczą się o to, że może zabraknąć popytu, a często ich rady są szkodliwe. Na przykład wielu z nich proponuje, twierdząc, na ogół mylnie, że za mało mamy pieniędzy w rękach ludzi. Co oni proponują? No, żeby dosypać tych pieniędzy, żeby ludzie mogli więcej wydawać. Ale skąd te pieniądze się biorą? Albo one się biorą z budżetu państwa, a skąd budżet państwa czerpie pieniądze? Z kieszeni podatników, czyli im więcej z budżetowych datków, tym mniej pieniędzy pozostaje ludziom w kieszeniach i w związku z tym strona popytu albo nie rośnie, albo nawet spada, bowiem ludzie zwykle lepiej wydają własne pieniądze niż pieniądze, które dostają od innych, a szczególnie z rąk polityków i urzędników. Więc oddziaływanie na wzrost gospodarczy poprzez stronę popytu ma, jest bardzo krótkowzroczne i często szkodliwe. Jeżeli jesteśmy zainteresowani tym, żeby poziom życia w kraju, jak też interesujemy się warunkami życia w Polsce, trwale rósł, to musimy popatrzeć na to, co determinuje stronę podaży i wejść w głąb. Nie tylko zainteresować się stopą inwestycji, dynamiką zatrudnienia, ale głębszymi czynnikami, od których owe czynniki pierwszego rzędu zależą. No i co tu jest decydujące? Decydujący jest gospodarczy ustrój kraju. Nie ma żadnego dobrego substytutu do własności prywatnej. Im więcej jest państwowej własności, tym więcej władzy polityków nad gospodarką. I to nie chodzi o to, że politycy są gorsi niż inni ludzie, chodzi o to, że oni mają interesy, które nie skłaniają ich do tego, żeby działać racjonalnie, bo w ich interesie, nawet w demokracji, jest, żeby kupować popularność, rozdawać pieniądze, które przecież czerpią z rąk innych ludzi, nazywanych podatnikami. W związku z tym, jeżeli chcemy dojść do najgłębszych, najważniejszych czynników, od których zależy długofalowy wzrost gospodarczy i związany z nim poziom życia, to nie koncentrujemy się na stronie popytu, a zwłaszcza na wydatkach państwowych. Patrzymy na to, co ogranicza wzrost podaży i generalnie najważniejszym czynnikiem ograniczającym wzrost podaży, pomijając katastrofy naturalne, inwazje zewnętrzne albo protekcjonizm ze strony głównych odbiorców, najważniejszym czynnikiem jest etatyzm, <clears throat> czyli dużo własności państwowej i ograniczenia konkurencji. W związku z tym, jeżeli chcemy sprawić, że Polska będzie nadal nadganiać poziom życia Zachodu, to musimy, musimy dużo więcej uwagi, więcej energii poświęcić naciskowi na etatyzm wykazywany przez większość polityków w Polsce, a to konkretnie oznacza, że musimy domagać się w sposób zdecydowany i energiczny ograniczenia interwencji polityków, czyli interwencji państwa w gospodarce, a konkretniej musimy domagać się aż do skutku prywatyzacji firm, bo to ogranicza władzę polityków i przekazuje kompetencje zarządcze i nadzorcze nad firmami ludziom, prywatnym właścicielom, w których interesie leży to, żeby owe firmy się rozwijały. I po drugie, <clears throat> musimy zdecydowanie przeciwdziałać monopolom, tam gdzie one występują, i domagać się wprowadzenia konkurencji. Nie ma żadnego dobrego substytutu dla własności prywatnej firm i dla konkurencji. I to jest nieustawiczne, bardzo ważne działanie dla tych, którzy chcą, żeby Polska nie ugrzęzła po trzydziestu paru latach nadganiania Zachodu. Dziękuję bardzo. Będę Państwu bardzo wdzięczny za zapoznawanie się z tym, co starałem się powiedzieć i oczywiście za Wasze komentarze.